Miałem sen. Piękny sen. Wiesz, jaki miałem sen? Miałem sen, w którym Jezus mnie kochał. I obudziłem się i zobaczyłem, że to nie jest sen. Bóg błogosławi to, co sam wpierw właśnie pokruszyć to na kawałki. I to może wydać się po ludzku dla człowieka jakieś takie bestialskie. Czasem człowiek się może frustrować, może właśnie wyjść z bólu, ryczeć, ale to jest jakby wpadać w frustrację, wpadać w grzech, buntować się, wyzywać Boga. Ale Bóg chce to wszystko po prostu skruszyć w ogóle i złamać. I jak złamie, to dopiero chce pobłogosławić. Bo naprawdę on łamie ego, on łamie system starego człowieka. On łamie cały ten system myślowy starego człowieka i to nam się może tak wydawać, że to boli. Bo to jakby nam się może wydawać, że to się dzieje z nami. A tak naprawdę to się nie dzieje z nami, tylko Bóg to łamie i bez żadnych skrupułów chce to zabiera czasami, by nas do tego uwolnić, byśmy zobaczyli jeszcze bardziej, kim jesteśmy w Nim. I to powoduje, że nas, to jest w ogóle powoduje, że nas jesteśmy uświęceni bardziej w ogóle i Bóg wtedy może nas używać i my wtedy jakby widzimy taką prawdziwą tą drogę, którą chce nas Bóg poprowadzić. Bo to ja po prostu, kiedy umiera i musi umrzeć całkowicie, wtedy ten boski plan w tobie, który jest od Boga, on może wtedy jakby się ożyć. Bo generalnie można robić wiele rzeczy po swojemu. I można robić Boże rzeczy, ale można robić po swojemu. I teraz kluczem, w ogóle mądrością jest rozpoznanie tego, żebym po prostu dał się Bogu po prostu zmienić. Dał się Bogu zmienić. On chce doszczętnie po prostu, żeby stary człowiek po prostu, który zmarł, ale wszystkie jego fałszywe maski, naleciałości w duszy, po prostu tam po prostu jest uderzenie Boga, nie? Tam jest uderzenie Boga. Bo to wszystko to był system świata, diabelski system i to się Bogu nie podoba i nie może z tamtego punktu jakby iść i robić Bożych rzeczy. Bóg chce to wszystko oczyścić, złamać, połamać I dopiero swój plan przez człowieka wykonywać. No. Nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. I ogólnie śmierć starego człowieka, bo my jesteśmy, to jest nowy człowiek, jesteśmy nowym człowiekiem. Nowy człowiek. I przez ten filtr nowego człowieka wszystko ma płynąć właśnie. W każdej płaszczyźnie życia. Nowy człowiek, nowy człowiek. Tylko generalnie o to nie ma płynąć tutaj, tylko nowy człowiek ma być tutaj. Tu masz wiedzieć, że jesteś nowym człowiekiem. Tu ma być wiara, że jesteś nowym człowiekiem. Tu ma być to przekonanie. I tu ma być ten flirt. Że jesteś nowym człowiekiem. Biblia mówi, że jak myślisz w swoim sercu, takim też jest. Jak myślisz w swoim sercu, takim też jesteś. Jest też tak, że my często w ogóle polegamy na tym, co zrobiliśmy wczoraj lub nie zrobiliśmy, to co nam się przydarzyło wczoraj lub dobrego lub złego i na tym się skupiamy, na tym, jak żyjemy, a mamy się skupiać na tym, co zrobił Jezus na krzyżu. Kim jest Jezus? Co zrobił na krzyżu? Jak mocno nas kocha. I to jest prawda Boża, a nie to, czy mieliśmy udany tydzień, czy wczoraj był udany dzień, czy nieudany dzień. To jest doczesność. My się skupiamy na wieczności, my się skupiamy na tym, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu. I tak widzimy siebie. Czyli doskonałymi w duchu. Tak. Widzimy coś, krew na sobie. Jego krew. Widzimy się jako nowy człowiek, nowe stworzenie. Kochani miłością agape, mającego wielkiego króla, zmierzającego do raju w ogóle. My. Jako dziedzice Boga, tak. To, co Jezus dokonał, wykonało się, ma głębię, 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 nieskończoną głębię i nieskończoną głębię jest poznawanie Boga. Wykonało się. I całą wieczność poznajemy Boga Ojca. I patrzymy na siebie przez pryzmat, mówię, miłości, to, co nam Jezus daje, pokoju, tak? To nas przemienia. I to, że oglądamy Boga i sami się wtedy przemieniamy w chwałę chwałę, to wszystko dzieje się z łaski Boga. I to nas przemienia i wtedy idziemy w lekkości, w naturalności i Bóg nas używa w swojej mocy, tak? Bo On nam dał wszystko. Boska moc odarowała wszystko do życia i pobożności, tak? Wszystko. My nic nie musimy dodawać, nic nie musimy dodawać. My musimy się tylko poddać temu, co Jezus wykonał na krzyżu. Ale poddać się bardzo głęboko i mówię, że to będzie niszczone, te stare naleciałości starego człowieka i to będzie, może będzie ci wydawało, że to boli. Będzie pustka, osamotnienie, będzie jakieś roztrząsywanie rzeczy, ale to wszystko w ogóle prosić Boga, że Boże, po prostu ja wiem, że to jest nieprawda, w ogóle jestem nowym człowiekiem, w ogóle jestem stworzony na Boży obraz. Bóg jest piękny, my jesteśmy też piękni. Bóg wsadził nas w piękno swoje. Pomyśl o tym, zobacz, jakie zachody słońca są, gwiazdy. My jesteśmy na Boży obraz, każdy też inaczej, ale jakie piękno jest w nas, tak? I nie chodzi o wywyższenie człowieka, ale chodzi o to, żeby zobaczyć, jaką wartość mamy od Boga. On nas stworzył, ukształtował każdego inaczej. Pomyśl, jakie możemy mieć też, jak gadałem z taką siostrą, jakie domy możemy mieć w niebie, tak? Jakie później w ogóle ta nowa ziemia, ten raj w ogóle, jakie możemy tam rzeczy Jakie tam będą rzeczy, jak tam będzie doskonała miłość, jakie tam będzie wszystko w ogóle, no w tej miłości milionowej agape w ogóle wieczne. I my tam zmierzamy, bo to się stanie, tak? I tak Bóg Cię już widzi doskonałym i dlatego tak się na siebie patrz, z tą miłością, On Cię kocha i to nas zmienia, jak my prawdziwie doświadczamy tej miłości, wierzymy w nią, tak? Widzimy ją w niewidzialnym, doświadczamy ją namacalnie, po prostu. I widzimy ten tak siebie, jak Bóg nas widzi już, ukończonymi, doskonałymi, tak się widzimy, to grzech w ogóle sam odpada, w ogóle to jakby nie masz tego w ogóle w swojej jakby świadomości. I żyjesz tym, co Jezus dokonał i dziękujesz Mu po prostu. I żyjesz tej miłości prawdziwej. Bo ma być kierowanie miłością prawdziwą, nie z umysłu, nie z intelektu, tylko po prostu to po prostu idzie jak fala w ogóle. To idzie jak fala i mamy to być kierowani tą miłością agape. I wtedy Duch Święty może nas prowadzić, prawdziwie moim zdaniem, tak? Ja tak to widzę. I On nas wtedy prowadzi, tak? Do tej osoby, do tej. Niekoniecznie do tych rzeczy, do których chcieliśmy wcześniej, bo to było z tej narośli tego fałszywego starego człowieka, tak? A Bóg chce to rozłamać, tak? Chleb złamać i pobłogosławić dopiero, tak? Daj się złamać doszczętnie. I później. I zaufaj Bogu, zaufaj Bogu. Że nic się nie musi dziać w swoim życiu, ale zaufaj Mu, Bóg jest Bogiem wiernym, Bóg jest Bogiem, Bóg jest w ogóle Bogiem. Zaufaj Mu, że On ma moc zrobić o wiele więcej niż ci się wydaje przez twoją osobę. Jak masz pragnienia na przykład ewangelizacji, on może zrobić naprawdę, że niewiele powiesz, ale po prostu żniwo będzie zebrane. Bo Pan tak chciał, rozumiesz? A ty mu byłeś posłuszny, tak? A ty mu byłeś posłuszny po prostu. I odkryć prawdziwe swoje cechy osobowości, jakie dał ci Bóg. Niekoniecznie te, które nawet teraz może ci się wydaje, że to są z Boga. Ale może jesteś czuły, wrażliwy, spokojny, cichy. W ogóle mamy naturę Jezusa, nie? Wszystko, co ze świata. Całe nieraz jakieś takie kozactwo, jakaś taka niby że odwaga, tak? Ale ona jest być może narośli tego starego czegoś, a Bóg chce to zniszczyć do końca, rozumiesz? I dać ci boską odwagę, Bożą odwagę. Boża odwaga niekoniecznie zawsze jest alleluja, bo Boża odwaga jest w cichym, pokornym sercu. Boża odwaga jest w tym, że idziesz zanurzony w Bogu i to Bóg sam idzie przed tobą, a ty idziesz po prostu jako człowiek, ale to Bóg przemawia przez twoje życie, przez tą ciszę, w której idziesz. Dlatego zaufaj Bogu, zaufaj Bogu, nie poddawaj się, nie poddawaj się, nie poddawaj się dziś, po prostu podnieś ręce do góry i po prostu wiedz, że On już zawsze będzie cię kochał całym niebem i całą miłością agape. Włożył całe swoje życie w ciebie. Jezus doskonały, wzór, tak? Nasz przyjaciel też. Dlatego Co ci powiedzieć na koniec, po prostu miej radość z tego w ogóle też. Miej radość, że On jest. Miej radość z tego, że On jest i po prostu oddaj Mu chwałę, podziękuj Mu. Nie musisz Mu dziękować, bo On nawet nie oczekuje, żebyśmy Mu wiecznie dziękowali. Porozmawiaj z Nim, bo On jest Ojcem Twoim, On jest Twoim Ojcem. On jest bardzo blisko i On jest tak bardzo realny, tak bardzo realny. I On jest wszędzie. I wszędzie jest Jego miłość, agape. Wszędzie jest w ogóle raj, doskonałość w duchu, rozumiesz? Zobacz to w ogóle. Jakie to jest w ogóle, jakie to jest piękne, nie? I tak patrz na innych ludzi, kochaj ich i głoś im nadzieję. Opatruj rany serc, tak? Pytaj Boga, czy naprawdę to, co widzę, czy to jest naprawdę moje, twoje pragnienie, czy moje, tak? Zbadaj to dokładnie, oddaj Bogu, On ci pokaże to, nie? I idź po prostu w dzisiejszy dzień, i idź i miej oczy otwarte, bądź czujny, bądź trzeźwy, bo dziś jest dzień zbawienia, dziś możesz komuś pomóc. Amen.